Jedno jest pewne. Piotr Kmiecik nie zmarł w miejscu, w którym go znaleziono. Ze względu na rozłożenie zwłok nie wiadomo, czy doszło do morderstwa, czy Piotr umarł z przyczyn naturalnych. Od ponad 6 lat sprawą zajmuje się tylko jego dobry kolega, który prowadzi swoje śledztwo. O tej niezwykle tajemniczej sprawie w kolejnym odcinku Paragrafu Zbrodni pod tytułem Podrzucony, czyli śmierć Piotra Kmiecika w Pogorzelicy. Premiera w czwartek 27 marca o godzinie 20 na moim kanale Wochal 997, tylko na YouTubie.